Film rozpoczyna się sceną, w której mężczyzna o imieniu Dwight Evans relaksuje się w wannie, ale spokój zostaje zakłócony, gdy słyszy odgłos zatrzymującego się samochodu i głosy na zewnątrz. Dwight wyskakuje przez okno łazienki, ujawniając, że w rzeczywistości jest bezdomnym włóczęgą, który wtargnął do cudzego domu. Następnie udaje się do starego, zepsutego samochodu na plaży, który służy mu za prowizoryczne schronienie. W nocy widzimy Dwighta grzebiącego w koszu na śmieci, gdzie znajduje porzucone jedzenie i pożera je. Następnie wraca do swojego samochodu, gdzie czyta książkę, zanim zasypia. Rano budzi go policjantka, która zaprasza go, aby towarzyszył jej na posterunku. Zaniepokojony Dwight pyta, czy chodzi o dom, ale policjantka obiecuje wyjaśnić wszystko później. Po przybyciu na posterunek policjantka przeprasza go za niepoinformowanie go wcześniej i zapewnia, że nie ma żadnych kłopotów. Następnie przekazuje mu niepokojącą wiadomość o przestępcy, który ma zostać zwolniony. Słowa te uderzają Dwighta jak cios w brzuch, a policjantka wyjaśnia, że chce tylko zapewnić mu bezpieczeństwo i sugeruje, aby pozostał na posterunku przez jakiś czas. Następnego ranka zdeterminowany Dwight kupuje mapę Virginii, tankuje samochód i wyrusza w drogę. Widzimy gazetę, którą dała mu policjantka, z której wynika, że morderca, który popełnił podwójne zabójstwo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, ma zostać zwolniony. Następnym przystankiem Dwighta jest sklep z amunicją, gdzie planuje kupić broń, ale szybko zdaje sobie sprawę, że nie ma wystarczającej ilości pieniędzy. Przez chwilę rozważa kradzież broni, ale jego uwagę przykuwa kamera bezpieczeństwa. Tej nocy Dwight dociera przed klub nocny, gdzie zauważa kilka zaparkowanych samochodów, ale nie widać ani jednej osoby. Wykorzystuje więc sytuację i rozbija szybę, po czym kradnie broń i szybko odjeżdża stamtąd. Następnego dnia Dwight używa łomu, aby usunąć blokadę broni, ale w trakcie tej czynności niszczy broń, co tylko zwiększa jego frustrację. Mimo to Dwight kontynuuje swoją podróż i wkrótce dociera do więzienia stanowego w Virginii, gdzie wygląda na bardzo zaniepokojonego. Wkrótce potem podjeżdża limuzyna, a rodzina wysiada, aby powitać Wade'a Clelanda, który właśnie został zwolniony. Widok ten wywołuje w Dwighcie burzę gniewu i smutku, więc zaczyna śledzić rodzinę. Niedługo potem limuzyna zatrzymuje się przed barem, a rodzina wchodzi do środka, aby świętować zwolnienie Wade'a. Dwight obserwuje wszystko uważnie i kiedy upewnia się, że nikogo nie ma w pobliżu, wślizguje się do środka tylnymi drzwiami. Kieruje się do męskiej toalety, ściskając w dłoni mały nóż przepełniony niepokojem. Chwilę później do toalety wchodzi dwóch mężczyzn, więc Dwight chowa się w kabinie i szybko zdaje sobie sprawę, że są to Wade i jego brat. Gdy tylko brat opuszcza toaletę, Dwight dźga Wade'a w szyję. Wściekły Wade zaczyna go dusić, ale Dwight dźga go w głowę, kończąc jego życie w jednej chwili. Następnie zadowolony Dwight opuszcza bar pokryty krwią, a potem próbuje przeciąć nożem oponę limuzyny, ale w rezultacie rani sobie ręce i z bólem pędzi do swojego samochodu. Próbuje objechać, ale wpada w panikę, gdy zdaje sobie sprawę, że zgubił kluczyki w toalecie.
W międzyczasie w barze rodzina Wade'a odkrywa jego martwe ciało. W tym samym czasie Dwight wsiada do limuzyny i natychmiast odjeżdża, gdy rodzina Clelandów wychodzi z baru, aby go złapać. Po chwili jazdy Dwight zdaje sobie sprawę, że ktoś jest z tyłu, co go niepokoi. Zatrzymuje samochód i ze zdziwieniem widzi najmłodszego brata Clelandów, Williama. William pyta, czy skrzywdził Wade'a, a Dwight potwierdza to. Okazuje się, że chciał zemścić się na Wade'zie za zamordowanie swoich rodziców dwadzieścia lat temu. William twierdzi jednak, że Wade w rzeczywistości ich nie zlikwidował i ucieka, podczas gdy zdezorientowany Dwight próbuje przetrawić to, co właśnie usłyszał. Następnie porzuca limuzynę na poboczu drogi i idzie przez ciemny las. Dwight w końcu dociera do pustego domu i zakrada się do środka, aby się umyć. Goli swoje długie włosy i brodę, zakłada czyste ubrania, które znalazł w środku, całkowicie zmieniając swój wygląd. Tej nocy Dwight przełącza się między wieloma kanałami informacyjnymi, szukając wiadomości o śmierci Wade'a, ale jest zdezorientowany, ponieważ nie może nic znaleźć. Następnego ranka mężczyzna przyjeżdża na spotkanie ze swoją siostrą Sam, która jest samotną matką dwójki dzieci. Jest mile zaskoczona jego widokiem i oboje udają się do kawiarni, aby porozmawiać. Sam wyjawia, że wiedziała, iż przebywa gdzieś w Delaware i co roku odwiedzała to miejsce. Dwight wspomina, że widział ją raz, ale nie odważył się podejść, ponieważ wyglądał fatalnie, co sprawia, że Sam ma łzy w oczach. W tym momencie Dwight w końcu wyznaje siostrze, że zlikwidował Wade'a i spodziewał się zobaczyć to w wiadomościach, ale nigdzie nie ma o tym wzmianki. Wyjaśnia, że bał się, iż Wade go zlikwiduje, więc nie miał innego wyboru, jak tylko uderzyć pierwszy. Sam jest zaskoczona tym wyznaniem, ale też odczuwa ulgę i ma nadzieję, że mężczyzna bardzo cierpiał przed śmiercią. Dodaje, że Clelandowie nadal mieszkają pod starym adresem i denerwuje ją, gdy widzi ich limuzynę przejeżdżającą przez dzielnicę. Słysząc to, przestraszony Dwight pyta, gdzie są jej dzieci, więc Sam wyjawia, że są w domu z opiekunką. Oboje martwią się, że Clelandowie mogą ich zaatakować, ponieważ nie skontaktowali się z policją i pędzą do domu. Na szczęście dzieciom nic się nie stało, a Sam uderza brata za narażenie ich na niebezpieczeństwo. Dwight obiecuje zgłosić się na policję, ale najpierw musi upewnić się, że Sam i dzieci są bezpieczne. Błaga ją, aby pojechała do Pittsburgha, ponieważ jego samochód jest zarejestrowany pod tym adresem, co nie jest dla nich bezpieczne. Początkowo Sam odrzuca jego prośbę, ponieważ to jej dom, ale ogarnięta strachem o bezpieczeństwo swoich dzieci, w końcu zgadza się i wyjeżdża do Pittsburgha. Dwight zostaje sam w domu swojej siostry, więc uzbraja się w widły na wypadek, gdyby zaatakowali go Clelandowie. Całą noc czeka w napięciu, a kiedy nie przybywają, w końcu idzie do kuchni, aby zaparzyć herbatę, po czym przegląda pudełko ze starymi pamiątkami. Nagle Dwight słyszy odgłosy samochodu na zewnątrz i kiedy wygląda, ze zdziwieniem widzi swój zakurzony samochód zaparkowany przed domem.
Zdaje sobie sprawę, że Clelandowie przyjechali po niego, więc pędzi do sypialni i sprawia, że wygląda, jakby ktoś spał. Następnie włącza światła i odkręca kran, zalewając pomieszczenie hałasem, aby zmylić napastników. Wkrótce potem dwaj bracia Cleland rozbijają okno i zakradają się do domu, podczas gdy Dwight chowa się za sofą w holu. Bracia słyszą odgłos kranu, więc ostrożnie kierują się na górę, a Dwight wykorzystuje tę chwilę, aby szybko wyjść na zewnątrz. Niestety, jeden z braci próbuje strzelić do Dwighta z kuszy. Dwight wsiada do samochodu i próbuje objechać, ale przypadkowo przejeżdża jednego z braci, Teddy'ego. W panice pyta, czy przyszli po niego, czy po jego siostrę, ale mężczyzna jest nieprzytomny. Dwight próbuje przeciągnąć ciało, ale pojawia się drugi brat, Karl, i próbuje do niego strzelić. Dwight kieruje broń Teddy'ego w stronę Karla, zmuszając go do odwrotu i ucieczki. Następnie umieszcza nieprzytomne ciało w samochodzie, ale Karl wraca i strzela mu strzałą w nogę. Pomimo bólu Dwightowi udaje się objechać, krzycząc z bólu. Następnego ranka Dwight zatrzymuje się w odosobnionym miejscu, gdzie przeszukuje ciało Teddy'ego i zabiera wszystkie pieniądze i rzeczy osobiste, a następnie umieszcza go w bagażniku. Następnie używa piły, aby boleśnie odciąć strzałę utkniętą w nodze. Potem Dwight udaje się do apteki, aby kupić środki medyczne, których używa do próby usunięcia pozostałej części strzały. Ból staje się jednak dla niego nie do zniesienia, więc pędzi do pobliskiego szpitala, gdzie prosi o pomoc, po czym traci przytomność. Kiedy Dwight budzi się, znajduje się w szpitalnym łóżku i ze zdziwieniem odkrywa, że rana na nodze została zszyta. Natychmiast wymyka się ze szpitala, nie będąc przez nikogo zauważonym. Następnie Dwight wraca do swojego samochodu, gdzie Teddy odzyskał przytomność i desperacko prosi o uwolnienie. Dwight całkowicie go ignoruje i zabiera ubrania z centrum darowizn, aby zmienić szpitalny strój. Następnie udaje się do domu swojej siostry, gdzie sprząta i naprawia okno, które zostało rozbite podczas wczorajszego chaosu. Później wraca do samochodu, gdzie przegląda szkolny album. Tymczasem Teddy nadal błaga, aby go wypuścić, ale Dwight odpowiada, że nie zrobi tego, dopóki nie dostanie broni. Kontynuuje przeglądanie albumu i natrafia na zdjęcie starego przyjaciela o imieniu Ben, który służył w wojsku. W następnej scenie Dwight przybywa pod dawny adres Bena i spotyka jego matkę. Starsza kobieta wyjawia, że Ben wyprowadził się dawno temu, ale rozpoznaje Dwighta i serdecznie go wita. Następnie zapisuje adres miejsca pracy Bena i jego obecnego domu. Dwight szczerze jej dziękuje i piją razem filiżankę herbaty, po czym ponownie rusza w drogę. Następnie Dwight udaje się do klubu nocnego, w którym pracuje Ben, i po zakończeniu jego zmiany podchodzi do niego na osobności. Ben jest zaskoczony, widząc swojego starego przyjaciela po tak długim czasie, i przypomina sobie plakaty z informacją o zaginięciu, które kiedyś dla niego przygotował. Dwight nie ma jednak ochoty rozmawiać o przeszłości i wyjaśnia, że przyjechał, ponieważ potrzebuje wielkiej przysługi. Wkrótce potem duet dociera do domu Bena, gdzie dowiadujemy się, że Dwight poprosił go o broń. Zapytany, do czego jej potrzebuje, Dwight waha się, więc Ben rozumie, że im mniej wie, tym lepiej. Następnie wręcza przyjacielowi karabin, ale przyznaje, że nie może go tak po prostu odesłać, nie wiedząc, w co się pakuje. Ben proponuje mu naukę strzelania i choć Dwight początkowo się waha, w końcu się zgadza.
W następnej scenie Dwight wraca do swojego samochodu, gdzie w końcu otwiera bagażnik i ponownie pyta, czy przyszli po niego, czy po jego siostrę, na co Teddy odpowiada, że przyszli tylko po niego. Dwight pyta, dlaczego nie wezwali policji, a Teddy odpowiada, że chcieli załatwić sprawę prywatnie. Następnie Dwight podaje mu wodę i mówi, że zgłosi się na policję, a oni mogą odwołać całą sprawę. Teddy odpowiada jednak, że Dwight nie może po prostu zamknąć się w więzieniu po zlikwidowaniu swojego brata, który nie zasłużył na to. Zdezorientowany Dwight pyta go, czy to, co powiedział William o tym, że Wade nie jest mordercą, jest prawdą. W szokującym zwrocie akcji Teddy ujawnia, że to ich ojciec, duży Wade, popełnił te morderstwa. Stało się tak, ponieważ ich matka miała romans z ojcem Dwighta, o czym dowiedział się duży Wade. Wyjawia również, że duży Wade nie planował zlikwidować matki Dwighta, ona po prostu znalazła się w niewłaściwym miejscu w niewłaściwym czasie. Okazuje się, że starzec miał raka i nie mogli pozwolić mu umrzeć w więzieniu, więc mały Wade wziął na siebie winę. Po usłyszeniu tego Dwight jest oszołomiony, że nieświadomie zlikwidował niewłaściwego człowieka w swoim pragnieniu zemsty. Daje Teddy'emu telefon, aby ten zadzwonił do swojej rodziny, umówił się na spotkanie w miejscu publicznym, aby raz na zawsze zakończyć tę sprawę. Teddy dzwoni do domu, informuje swoją siostrę o swojej sytuacji. Twierdzi, że ona chce porozmawiać z Dwightem i prosi go, aby podszedł bliżej, aby odebrać telefon. Dwight niechętnie się zgadza, ale okazuje się to ogromnym błędem, ponieważ Teddy nagle rzuca go na ziemię i chwyta jego karabin. Następnie wyjawia, że nikogo nie ma w domu, a cała jego rodzina jest na polowaniu. Zdając sobie sprawę, że jest skazany na zagładę, Dwight akceptuje swój los, ale pyta, czy zamierzają ścigać jego siostrę, która nie ma z tym wszystkim nic wspólnego. Teddy nie odpowiada i zaczyna drwić z Dwighta, mówiąc, że zabójca jego rodziców spędził ostatnie dni paląc i pijąc i zmarł jako wolny człowiek. Ale wtedy, gdy Teddy ma już wykończyć Dwighta, zostaje zastrzelony. Dwight szeroko otwiera oczy ze zdziwienia, widząc swojego przyjaciela Bena, który po cichu obserwował wszystko. Następnie dwaj przyjaciele ładują zwłoki do samochodu, gdzie Dwight w końcu wyjawia swoją chęć zemsty i to, jak zamordował Wade'a. W ten sposób Ben daje mu możliwość poćwiczenia strzelania i wręcza mu mniejszy karabin, który Dwightowi jest wygodniejszy do noszenia. Kiedy Dwight przygotowuje się do objazdu, patrzy na swojego przyjaciela z wdzięcznością i przeprasza za wciągnięcie go w ten bałagan, ale Ben stwierdza, że Dwight postąpił słusznie, bo inaczej już by nie żył. Obaj serdecznie się żegnają, po czym Dwight odjeżdża. Niedługo potem Ben wsiada do swojego samochodu, ale ten nie chce zapalić. Wkrótce zauważa, że Dwight zabrał akumulator, aby uniemożliwić mu pościg. W następnej scenie Dwight dociera do domu Clelandów, położonego głęboko w odległej części lasu. Dokładnie obserwuje okolice i widząc, że nikogo nie ma w pobliżu, wyłamuje drzwi i wślizguje się do środka. Dokładnie przeszukuje dom i odkrywa kilka sztuk broni palnej ukrytych w różnych miejscach. Zbiera je wszystkie i wrzuca do pobliskiego jeziora. Następnie pije dużo wody, po czym wychodzi na zewnątrz, aby oddać mocz na grób wielkiego Wade'a, jako akt braku szacunku wobec człowieka, który zniszczył jego rodzinę.
Następnie Dwight buduje prowizoryczną barykadę z kilku mebli i czeka na powrót Clelandów. Jednak nawet po długim oczekiwaniu nikt nie wraca do domu, co powoduje, że zasypia. Następnego ranka Dwight wyciąga martwe ciało Teddy'ego z bagażnika i grzebie je tuż przed domem. Następnie wymyśla plan i używa telefonu, aby zostawić wiadomość głosową w rezydencji Clelandów. W nocy do domu w końcu podjeżdża samochód, więc przygotowany Dwight chowa się za ścianą ze swoją strzelbą. Wkrótce powracają Carl i jego dwie siostry, a spanikowana i wściekła rodzina słucha wiadomości głosowej pozostawionej przez Dwighta, w której ujawnia on, że Teddy nie żyje i że zna prawdę o mordercy swoich rodziców. Wspomina, że zginęło po dwie osoby z każdej rodziny, co wyrównuje rachunki, więc mogą albo zakończyć to teraz, albo pozwolić, by sytuacja się zaostrzyła. Prosi ich, aby nie mieszali w to jego siostry, ale Carl krzyczy, że pojadą do Pittsburgha, aby zlikwidować Sama, więc Dwight natychmiast go likwiduje. Siostry desperacko błagają go, aby przestał, a Dwight staje się emocjonalny i zaczyna wygłaszać przemowę na temat swojego dylematu moralnego. W tym czasie William cicho wkrada się z bronią i strzela prosto w brzuch Dwighta. Kobieta krzyczy do Williama, żeby go wykończył, ale przestraszony chłopiec waha się przed odebraniem komuś życia. Następnie Dwight ogląda swoją ranę i informuje Williama, że wykonał swoje zadanie, sugerując, że i tak wkrótce wykrwawi się na śmierć. Następnie nakazuje chłopcu natychmiastowe opuszczenie domu i zabranie samochodu ukrytego w lesie, podczas gdy on zamierza dokończyć to, co zaczął. Chłopiec wykonuje polecenie i powoli odchodzi, a Dwight rzuca bombę, ujawniając, że William jest w rzeczywistości synem jego ojca, co czyni ich przyrodnimi braćmi. Po odejściu chłopca jedna z kobiet sięga po ukryty karabin maszynowy i otwiera nieustępliwy ogień. William słyszy strzelaninę, ale nie chce się wtrącać w brutalną rzeź między dwiema rodzinami. W domu obie kobiety nie żyją, a film się kończy, gdy Dwight z radością akceptuje swoją śmierć, wiedząc, że cykl zemsty został w końcu przerwany. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.